Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj nagrywamy gościnnie zaprzyjaźnionego dziennikarza, zaprzyjaźnionego influencera i youtubera, pana Retro. Bardzo dziękuję za dzisiejsze, za to, że nas gości. Macie Państwo okazję na rozmowę z kimś niebanalnym, to serdecznie polecam pana Retro. A jeśli chcielibyście coś z galanterii, takie paski to tylko u niego. Ręcznie robione. Ale dzisiaj moim gościem jest zupełnie ktoś inny, mianowicie Grzegorz Kapica,
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry.
znany wszystkim jako
Po lekkiej przerwie. Dziękuję za zaproszenie.
specjalista od przedsiębiorców i polityków jednocześnie. To taka rzadka kombinacja.
Tak, przedsiębiorcy w polityce.
A dzisiaj temat nie w ramach gospodarka głupcza, tylko na kompletnie inną, znaczy nie z gospodarką i z polityką, ale nie w ramach tego cyklu. Sprawa dotyczy granicy polsko-białoruskiej. Kilka dni temu polsko-białoruską granicę nawiedziło dwóch bardzo ważnych oficjeli. Tomasz Siemoniak, minister spraw wewnętrznych i administracji oraz komisarz do spraw migracji i właśnie polityki takiej związanej z ochroną granic, Magnus Brunner. Obaj panowie dyskutowali na temat zabezpieczenia polskiej granicy. Była mowa o tym, że Polska ma prawo, tak jak Finlandia, nie udzielać azylu. Mówili również o tym, że Polska ma prawo nie przyjmować ludzi, którzy próbują przekraczać granice, są tam kierowani, wybierani przez służby rosyjskie, służby białoruskie.
Partnerzy portalu: Diadom Okna i Drzwi oraz MK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Na pytanie, które nas najbardziej interesuje, które będzie jakby głównym tematem naszej dzisiejszej rozmowy, czy da się otworzyć przejścia graniczne na Podlasiu, przejścia graniczne polsko-białoruskie, a jak Państwo wiecie albo nie wiecie, jest tylko jedno przejście graniczne między Polską a Białorusią i to miejsce to mieści się w województwie lubelskim. Tym miejscem jest po naszej stronie Terespol, po tamtej stronie już nie pamiętam, jak się ta miejscowość nazywa, chyba Brześć, jeśli dobrze kojarzę.
Tak.
Natomiast na Podlasiu nie mamy tych przejść. Mieliśmy ich kilka. Nie mamy ani kolejowych, ani drogowych, ani takich osobowych. Drogowych w sensie transportu. Nie mamy też, nie mamy miejsc, nie mamy też przejść drogowych.
Jedno kolejowe jest otwarte.
Skutek jest taki, że cierpi na tym cała podlaska gospodarka i to ona po naszej stronie jest największym poszkodowanym. Kiedy rozmawialiśmy kilkakrotnie z Grzegorzem, przepraszam za zbyt długi wstęp, mówiliśmy, że obstawiamy, że przed wyborami ktoś będzie chciał tą granicę otworzyć, używając tak, że jednak będzie otwarte jako przejście graniczne.
Że jednak, tak. Mhm. Znaczy to była właściwie twoja teoria, że ty obstawiałeś, że jednak tak się stanie, ja obstawiałem, że jednak tak się nie stanie, ale cieszyłem się z tego, co mówisz, bo chciałem się mylić i cały czas głęboko, że wierzyłem w to, rzeczywiście tak mówiąc, że nie, jednak się nie stanie, to wiedziałem, czułem, że ty jednak jesteś bardziej doświadczony w obstawianiu, co politykom chodzi po głowie i uznałem, że jednak chyba Ty masz rację i tak oczekiwałem na to, tak?
To była moja teza. Jak się pokazuje, proszę Państwa, mylę się częściej niż reszta populacji, aczkolwiek moja demencja podpowiada mi coś zupełnie innego, ale niech będzie. Powiedz mi proszę, Grzegorz,
No?
kto jest poszkodowanym tej całej zabawy, tego zamykania granicy, w zasadzie zamykania przejść, bo między pilnowaniem granicy, żeby nie przeszli przez nie nielegalnie imigranci, a zamknięciem przejść granicznych, to są różnego rodzaju działania.
Przemek, przede wszystkim nielegalna migracja. Przede wszystkim to trzeba podkreślić i o tym politycy wiedzą. Nielegalna migracja nie odbywa się przez legalne, otwarte przejście graniczne, a zwłaszcza nielegalna migracja po naszej stronie. To się odbywa przeważnie terenami, które są ciężko dostępne, czyli lasy, tereny jakieś takie podmokłe, to tamtędy się odbywa nielegalna imigracja. Jeśli mamy mówić o tym, którędy przechodzą nielegalni migranci. Były przypadki, ja to sprawdziłem, tak marginalne, gdzie ktoś na fałszywych dokumentach próbował przejść przez legalnie otwartą granicę, był to 0,01%.
No mniej więcej tyle, ile przyznanych bonów turystycznych w ramach...
Czyli generalnie... <laughs> No musiałeś nawiązać słusznie, dobra.
Znaczy nie, no
Ale pamiętasz też o tych bonach trzeba porozmawiać, bo z tymi bonami żeś tak obstawiał.
ostatnio w kwestii promili, tak po prostu sprawdzałem sobie, co ma promile w kierowcy i województwo podlaskie, jeśli chodzi o vouchery.
Tak, to dobre.
Ale koniec dygresji.
Oglądałem ten program, powiem ci, uśmiałem się z tego, co mówiłeś. No ale wracając już do tych nielegalnych migracji, w związku z tym to nie jest tak, że zamknięte przejścia graniczne dlatego, że ktoś nam tutaj podrzuca nielegalnych imigrantów, bo oni nie przedostają się przez te legalne przejścia, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te przejścia były otwarte, a jednocześnie państwo dbało o to, żeby tej nielegalnej migracji było jak najmniej. To w ogóle ze sobą nie koliduje. W związku z tym, szanowni państwo, zamykanie oficjalnych przejść granicznych w ogóle ma marginalny wpływ tak naprawdę.
To przepraszam
Skuteczniejsze moim zdaniem jeszcze, a propos tej wizyty, jeszcze, sorry.
Grzegorz, ja mam wobec tego pytanie, bo pójdziemy w system dygresyjny, jesteś specjalistą od dygresji, zresztą ja też. Pytanie, to po co twoim zdaniem zostały zamknięte te przejścia? To jest próba odegrania się na Białorusi, czy...
A ja bym powiedział, kto chodził za tym, że tam jest otwarte, a tutaj jest zamknięte.
No nie, chwila. O tym, żeby zmniejszyć liczbę przejść między Polską a Białorusią, rozumiem, że jest to rodzaj retorsji wojny dyplomatycznej między Polską a Białorusią.
Przemek, najpierw była mowa taka, jako porozumienie polskich przedsiębiorców Zjednoczony Wschód, odpowiedź na pytanie, dlaczego zamknięte, zanim doszliśmy, że ten Terespol jednak jest otwarty, ale było tłumaczenie takie, że po pierwsze Poczobut i po drugie podrzucanie nielegalnych imigrantów. To były dwa powody i one już tak delikatnie, jakby cały czas było to wybrzmiewało cały czas, tak? Teraz już troszeczkę z Poczobutem widzę, że tak jakoś tak ciszej się mówi, ale cały czas się podkreśla tą nielegalną migrację. Więc no to były powody tego, że zamknięto granicę.
Ja nielegalną migrację mógłbym szybko obalić, ponieważ dane mówią na ten temat, że nielegalna migracja nie odbywa się przez otwarte przejście graniczne, więc pozostaje nam tylko sprawa Poczobuta.
Czyli jeżeli, mówiąc wprost, zamknięcie przejść nie zwiększyło naszego bezpieczeństwa, jest formą retorsji, którą państwo polskie stosuje wobec swego wschodniego sąsiada, przeciw Białorusi mówiąc inaczej,
Mało tego, Przemek, ci przerwę.
próbując zastosować środki dyplomatyczne, to równie dobrze, przepraszam, że dokończę myśl, to równie dobrze, tak jak jest jedno przejście zamknięte, to mogły być dwa przejścia otwarte i po każdym województwie i to nadal byłoby dotkliwe.
W 2023 roku. Mhm. Oczywiście. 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 Nadal by było dotkliwe, tak, tak. Znaczy, no generalnie zadanie jest takie, że generalnie polega to na tym, że po prostu oni nie idą nielegalnymi przejściami. To jest proste jak drut.
Znaczy, to już ustaliliśmy, że nie chodzi o zapobieżenie nielegalnej migracji tą drogą.
Tak, tak. Teraz widzisz, mi wyleciała myśl, co chciałem powiedzieć. No.
Natomiast chciałbym, to pozwolisz, kiedy przypomnisz sobie, to wrócimy, natomiast ja chciałbym zadać ci pytanie.
Mhm.
To powiedz mi, bo handlowałeś z Białorusinami, wielu twoich...
Znaczy ja akurat w małym stopniu.
Znaczy, dobrze, ale znasz wielu przedsiębiorców, którzy z nimi handlowali, bo skoro współpracujesz z kupcami, to są oni, i przedsiębiorcami, to oni tam działali.
Czasami mnie się pyta... Oczywiście. Tak, tak, tak. Tak.
Powiedz mi, czy w związku z tym cierpi na tym państwo białoruskie, przedsiębiorcy białoruscy, przedsiębiorcy polscy, czy generalnie po co, jakie to ma wywołać skutki?
Znaczy moim zdaniem cierpi całe Podlasie, dlatego że nawet ci, którzy nie mieli do czynienia bezpośrednio z handlem z Białorusinami, to miliard złotych mniej na rynku musi się odbić negatywnie na wszystkich. Na każdym kupcu, każdym handlowcu, każdym sklepie, który jest na Podlasiu, w którym jeśli ten miliard złotych został na Podlasiu, bo takie są dane, to mówią dane statystyczne, 972 miliony złotych, jak dobrze pamiętam, straty jest rok do roku z tytułu, <clears throat> no sprzedaż detaliczna o tyle spadła. Niby 5,4%, ktoś powie mało, ale jak przeliczymy, to przełożymy to na liczby, to jest prawie miliard złotych. I teraz, jeśli miliard złotych na Podlasiu wyparowało sprzedaży detalicznej, to ja mogę śmiało powiedzieć, że wszyscy jesteśmy, ucierpieliśmy.
No to po co?
Najmniej ucierpiała moim zdaniem Białoruś, dlatego, że słuchaj, dane statystyczne pokazują, że sprzedaż detaliczna w województwie lubelskim wzrosła o 15%.
No dobrze.
Czyli generalnie jest tak, że moim zdaniem państwo Białoruś w ogóle na tym nie traci. Oprócz tego, że szkoda się stała dla wszystkich jakby Polaków na Białorusi, którzy muszą teraz jechać przez Terespol 48 godzin. Stać w ciężkich warunkach, aby się dostać do rodziny do Polski.
Grzegorz, nie pytam, bo to nie pytam ciebie, bo to nie jesteś autorem jakby tej decyzji, ale czy możesz mi wobec tego powiedzieć, twoim zdaniem, po co zostało to wprowadzone?
O co? Mhm. No tak, tak.
Jaki jest cel, skoro to nie skutkuje na państwo białoruskie, skoro cierpią wyłącznie osoby prywatne albo biznesy po obu stronach?
Przemek. Przemek.
Bo o ile nie wiem, czy faktycznie nasi politycy wierzą w to, że niedostatek, który będzie się dział przedsiębiorcom białoruskim, spowoduje, że oni obrócą się przeciwko Łukaszence. Jeżeli tak, to powiem ci o santa simplicitas, to święta naiwności.
No tak, tylko widzisz, problem polega na tym, że granice zamykało Prawo i Sprawiedliwość. I teraz to jakby...
A ja nie, jeszcze byśmy się dobrze zrozumieli, ja nie mówię o tym, jaka siła polityczna, bo jest mi to głęboko obojętne.
No. Tak, obojętne, dokładnie. Trzeba powiedzieć prawdę. Tak.
Ja zadaję proste pytanie. Kto wobec tego, na co liczono, bo ewidentnie...
Liczono moim zdaniem na to, że Białoruś się przestraszy spadkiem sprzedaży. Tak troszeczkę chciano się wycwanić, że tak, dobra, zamkniemy te przejścia tutaj na Podlasiu. Białoruś się przestraszy, no bo spadek sprzedaży, no nie będą, jakby no te, jakby no, mi się wydaje, że no, chciano wywołać jakiś lęk przed tym, że no teraz nawet mieszkańcy Białorusi nie będą mogli przyjeżdżać do Polski czy na zakupy, czy w interesach, czy nie będzie można się poruszać.
Ale co ci mieszkańcy Białorusi mieli zrobić?
No jakiś lęk chciano wywołać. No nie wiem.
Obalić Łukaszenkę? Naprawdę ktoś na to liczył? Twoim zdaniem?
No nie wiem. Moim zdaniem nie wiem, kto na co liczył, ale bardzo bym chciał wiedzieć, kto chodził za tym, że w lubelskim zostało, że jednak w lubelskim tego nie zamknięto. To jest ciekawy temat, którym się nie powinny zainteresować służby, a się nie interesują.
Znaczy przejście słuchaj, jedno przejście graniczne między dwoma krajami musiało pozostać chociażby z tego powodu, że przez Białoruś jest też tranzyt. Wielu firmy przejeżdżają przez nie i tam nie było takiej fizycznej możliwości, żeby zamknąć definitywnie granicę na sztywno, bo
No to jaki chcieliśmy efekt wywrzeć?
no dlatego to właśnie pytam.
No skoro nie zamknęliśmy wszystkiego, jeśli chcemy, aby uwolniono Poczobuta, jestem za tym. Przecież to nie jest tak, że ja popieram gospodarkę Białorusi, popieram Łukaszenkę w sprawach jakichkolwiek. To absolutnie to nie jest prawda. Tylko jeśli chciano zagrać w ten sposób, że zmusić Łukaszenkę do jakichkolwiek ruchów, to nigdy w życiu w taki sposób. Zamykamy wszystko, koniec, kropka. I przedsiębiorcy podlascy by to zrozumieli.
No dobrze, a może to jest tak, że to my, mówiąc, dyskutując na ten temat, jak to określał swego czasu Stalin, tworzymy ruch pożytecznych idiotów.
Bo to o to chodzi, że też tak może być. Tak może być, no oczywiście. No. Ruch, mi się wydaje, że Łukaszenka to się z tego śmieje. Ja przyznam szczerze, że bo czasami jest tak, że niektórzy ludzie mi już mówią, że Grzesiek, ty na siłę walczysz o to otwarcie granicy, gdzie tak naprawdę nie, jakby mały wpływ miałeś, jeśli chodzi o handel, co oczywiście już tutaj powiedziałem, że wcale nie taki mały, bo to na moich sklepach też się odbija, mimo że nie bezpośrednio i na wszystkich. I ja po prostu jestem takim społecznikiem, a już tym bardziej nienawidzę takiej niesprawiedliwości i walczę o to. I ktoś mi tam mówi, że słuchaj, ty naprawdę na siłę chcesz, żeby się tobą zainteresowały służby, nie?
No dobrze, to
Że bo ty walczysz o to i... Bo rzeczywiście do mnie trafiają teraz w tej chwili zaproszenia na... To jest taki odpowiednik Urzędu Wojewódzkiego na Białorusi w Grodnie, nie?
Trafiło do mnie takie zaproszenie, dzwonił do mnie jakiś urzędnik. Ja oczywiście odmawiam, bo przecież to jest wiadoma sprawa. To w ogóle nie jest, to nie jest tak, że ja wspieram Białoruś. Ja chcę, żeby podlaska gospodarka rozwijała się na tym poziomie.
Muszę ci powiedzieć, żebym się głęboko zastanowił, czym skorzystał z zaproszenia białoruskich albo północno-koreańskich służb.
Ale słuchaj. <laughs> Ale słuchaj,
I nie wiem, którym dałbym pierwszeństwo.
zapewnione wszystko, brakowało tylko jednego. Jedzenie, picie, hotel, wszystko zapewnione. Panie Grzegorzu, zależy nam na tym, żeby pan u nas był. Oczywiście odmówiłem, bo to nie jest tak, że ja wspieram gospodarkę białoruską. W życiu jest mi od tego bardzo daleko, ale znam liczby, które mówią o tym, że przez te zamknięte przejścia graniczne gospodarka podlaska traci miliard złotych, a lubelskie nie zazdroszczę, bo niech się oni jakby korzystają.
Dobra.
Ale 15% wzrostu przy naszym 5,4 spadku o czym świadczy?
Dobrze, co się może wobec tego zdarzy? Widziałem cię ostatnio podczas demonstracji, jaką był pogrzeb podlaskiej gospodarki.
Na proteście. Tak, podlaski. Mhm.
Proszę, powiedz mi, co w tej chwili może się jeszcze zdarzyć, jaki widzisz scenariusz? Bo już wiemy, że nie ma zgody na otwarcie granic i niezależnie od tego, która z tych sił politycznych, czy PiS, czy Platforma będzie rządziła, to one są w jednej, jak w wielu rzeczach się nie zgadzają, tak w tej jednej są zgodne, w tej jednej się są zgodne, bo jeśli jedni zamknęli, a drudzy nie otwierają, to widocznie kierują się tymi samymi interesami.
No scenariusz. Tak. Tak. Tej jednej się zgodne, tak. Tak. Ale jakby Donald Tusk, będąc tu chyba w Krosinie, to mówił, że będzie za tym, żeby jedno przejście otworzyć. I to jest też problem.
Starannie nie słucham tego, co mówi Donald Tusk podczas kampanii wyborczej.
No tak, ale jakby no my na to się nabraliśmy, przedsiębiorcy się na to nabrali, nie?
No, gratuluję znowu Santa Simplicitas.
No. <laughs> Przypomnij jeszcze pytanie, bo...
Jeszcze raz, powiedz mi, jakiego scenariusza w tej chwili się spodziewasz? Skoro otwarcie granic, nie, to co przepowiadałem, nie nastąpi, to co wobec tego się zdarzy?
Słuchaj, tak. Jestem w tej chwili już przekonany, zaraz powiem dlaczego i jakie dokumenty o tym świadczą, że niestety nie nastąpi to otwarcie granicy prędko i moim zdaniem scenariusz po prostu pozostaje taki, że już w tej chwili są opinie ku końcowi pisane a propos tego pozwu zbiorowego, o którym była mowa, nie?
No dobrze, no
Ten pozew zbiorowy faktycznie, ja osobiście nie będę w nim uczestniczył, bo poniosłem jak najmniej strat, ale tam już jest wszystko organizowane, tak naprawdę już jest dosłownie brakuje. Może nawet po weekendzie się to wydarzyć, że już ten pozew zostanie złożony.
to krótko. Czyli zakładasz, że teraz wejdziemy, przedsiębiorca, w zasadzie jakaś część przedsiębiorców wejdzie w spór zbiorowy prawny przed sądem z państwem polskim, domagając się odszkodowania.
Z państwem polskim, tak. Tak, bo to państwo polskie ograniczyło, konstytucja mówi jasno, to państwo polskie ograniczyło funkcjonowanie firm,
No, wrócę znowu do tematu, ponieważ
ograniczyło prowadzenie działalności gospodarczej.
ja słyszałem z ust polityków takie oto stwierdzenie. Nie da się otworzyć przejść granicznych, bo wielka polityka, bo polityka międzynarodowa za tym stoi, żebyśmy tego przejścia nie otwierali, zostanie tylko na poziomie minimalnym, czyli tam w tym właśnie Brześciu czy też Terespolu.
Mhm.
Ale poszukamy dla was środków, pieniędzy, pomocy.
Właśnie.
Rozmawialiśmy o tym wiele razy w ubiegłym roku, w tym roku również przy okazji, przy przejściu granicznym, przy proteście, przepraszam, dotyczącym właśnie pogrzebu podlaskiej gospodarki, przy dyskusji o przejściu granicznym. Czy od tamtej pory cokolwiek się zmieniło?
Żeby do tego dojść, to już ci mówię, co się wydarzyło. Pamiętasz naszą rozmowę na tym pogrzebie podlaskiej gospodarki, jak mówiłem ci, że wojewoda chciał się z nami spotkać, ale w sumie od nas uciekł. Na drugi dzień przeprosić, mieliśmy się spotkać.
No i mieliście później się spotkać.
Ja uznałem, że jako ten narwisty koń nie będę na to spotkanie szedł. Niech idą same panie. Nie? No, moje nerwy mogą nie wytrzymać, ja już byłem z tego znany i w sejmiku jako radny, że moje nerwy mogą tego nie wytrzymać i postanowiliśmy wszyscy, że pójdą same panie na to spotkanie. No i rzeczywiście przyznam szczerze, że spotkanie było bardzo wartościowe.
I?
Żałowałem potem, że nie poszedłem. Rzeczywiście pan wojewoda podlaski Jacek Brzozowski podszedł do tego bardzo profesjonalnie. Zaproponował paniom współpracę, jako porozumieniu współpracę w ustawie, która ma
Aż się boję zapytać, jaką współpracę mógł panią zaproponować.
zaproponował współpracę w napisaniu rekompensat, odszkodowań lub formy tych pożyczek, jak to ma wyglądać. Zaproponował, że ustalcie w waszym gronie, pokazał mniej więcej, jak ma wyglądać rekompensaty firmom, które straciły na zamkniętej granicy i wprowadźcie tam swoje zmiany. A ja jako wojewoda te zmiany postaram się przekazać w takiej formie, żeby je uwzględniono.
No i co było dalej?
No i słuchaj. I teraz tak, ja mogę tobie zostawić tutaj też te pisma.
Znaczy mnie nie musisz zostawiać, nagrywamy program, więc podzielmy się tym z osobami, które nas słuchają.
Mhm. Tak, i tam dziewczyny bardzo fajnie postawiły kilka propozycji, które tam zostały złożone na bieżąco, a potem kontaktowały się z kancelarią wojewody i na bieżąco wprowadzały te zmiany. Między innymi w załączniku numer 1 proponowaliśmy nowelizację artykułu 16b ustawy z dnia 12 października w ochronie granicy państwowej.
Zaraz, zaraz. I jeżeli ja, prawnik, nie mam pojęcia, o czym mówisz, to osoby, które nas słuchają, nie mają pojęcia razy dwa.
Dobra. Mhm.
Co konkretnie proponowano, jakie rozwiązania, jaki miał dać to efekt?
Dobra.
Jaki miał wywołać skutek?
Już ci mówię. To miało być tak, że płatnikowi składek w rozumieniu artykułu i tak dalej, o czym, tak jak tutaj mówisz, w systemie ubezpieczeń społecznych, nie będącemu jedną, no trzeba to było napisać fachowo, więc to pisali prawnicy, co można. Zwolnienie ze składek ZUS, gastronomii, świadczenia usług hotelarskich w rozumieniu ustawy i tak dalej, tak?
ZUS.
Wymianę walut, sprzedaży detalicznej towarów w sklepach na straganach, czyli zwolnienie ze składek ZUS. Rekompensatę ustala się na wysokości.
W wysokości, i to były nasze propozycje, 20% rekompensata średniego miesięcznego przychodu płatnika składek lub rolnika uzyskanego z prowadzonej przez niego działalności, w której położone jest przejście graniczne, na którym, omijam te artykuły, na którym czasowo zawieszono ruch w okresie wybranych 3-6 miesięcy kalendarzowych bezpośrednio przypadających zawieszeniu tego ruchu.
Mhm.
Potem drugi punkt, jako 65% średniego miesięcznego przychodu płatnika składek lub rolnika uzyskanego z prowadzonej i tak dalej, to sam.
Czyli mówiąc wprost, jakieś 30-60% zniżki dla przedsiębiorców, jeśli chodzi o opłaty ZUS-owskie.
To na razie, to jest początek. To nie koniec.
Dobrze, dalej.
Teraz tak, dodatkowo zwolnienie każdej osoby ubezpieczonej z ZUS lub podwyższenie rekompensaty z modelu per capita do 150% minimalnego wynagrodzenia za pracę. Próg pomocy de minimis program powinien być poza ograniczeniami tego programu de minimis, ponieważ część osób z terenów przygranicznych, nie wliczając w to Białegostoku, wykorzystała już te limity de minimis i nie może nawet skorzystać z jakiejkolwiek rekompensaty.
To wiem. Pomoc do wyjaśnienia, proszę Państwa, pomoc de minimis to taka pomoc, którą można ze środków publicznych w ramach funduszy Unii Europejskiej udzielić przedsiębiorcy w jakimś określonym czasu.
Teraz tak.
Tyle może dostać wsparcia, pomocy lub zwolnienia.
Tak, bo nie można mówić, że tej pomocy w ogóle nie było. Jakaś była, tylko nie jakby marginalna.
Tak jest.
I teraz tak, dla agencji celnych w województwie podlaskim i branży handlowej detalicznej z udokumentowaną sprzedażą obcokrajowcom, czyli na podstawie dokumentów tax free. Żeby też to nie było tak, że za chwilę znajdą się cwani przedsiębiorcy, którzy wykorzystają to, nie mając wcale żadnych strat. I to chodziło o finansowanie bieżącej działalności, wzmocnienie potencjału i konkurencyjności, czyli tam cyfryzacja procesów i tak dalej.
Okej, takie były wasze propozycje.
Nie tylko.
No to co jeszcze?
Nie tylko, słuchaj, to jest bardzo, bardzo dużo tych propozycji. Branża handlowa 50%, czyli to było, to teraz cytuję to, co brzmiało w tym. Branża handlowa 50% w porównaniu do 2020 roku. I teraz nasza propozycja była, żeby dopisać, gdzie co najmniej 50% miesięcznego przychodu w trzech wybranych następujących po sobie miesiącach musi być udokumentowana, wystawiona dokumentami tax free. Propozycja dotyczy więc wymogu spełnienia przez beneficjenta obu wymogów łącznie z tymi, co tam.
Mogę się zapytać, czy to dotyczy tylko przedsiębiorców ze strefy nadgranicznej, czy całego województwa?
Właśnie, do tego dojdziemy. Tam też była propozycja, żeby objąć tą pomocą nie tylko strefę przygraniczną, a Białystok. Jak widzisz, zobacz, tu mamy tyle zmian, nasze zmiany, które sam wojewoda zaproponował, żeby złożyć taką propozycję zmian tego, co nam zaproponowano, tak?
Dobrze, i co złożyliście? I co się zdarzyło dalej?
Dobra. No i co się zdarzyło dalej? Kolejną propozycją, przedstawił nam szef Kancelarii Rady Ministrów, to nie. I teraz tak. Poszło pismo od Jacka Brzozowskiego, wojewody podlaskiego. Tak dziewczyny ustaliły, panie ustaliły.
Podnoszone podczas kwestii spotkania, proszone było ministra Radosława Sikorskiego o zorganizowanie spotkania z podlaskimi przedsiębiorcami i z prezesem Rady Ministrów oraz o równe traktowanie podmiotów prowadzących działalność gospodarczą w województwie podlaskim i lubelskim. To pismo wojewoda, zanim wysłał, przysłał do nas, czy nam odpowiada forma, nam odpowiada treść. Bardzo ładnie wszystko. Powiem ci, że nie mam, tak jak wcześniej miałem zastrzeżenia do wojewody, tak dzisiaj śmiało mogę powiedzieć, że zrobił wszystko, co w jego mocy. Poszło pismo do pana Radosława Sikorskiego.
Niewiarygodne, nie święta, mówi ludzkim głosem. Polityk. Oczywiście, mów dalej.
Tak, tak. Pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, kolejne pismo, gdzie wojewoda opisuje, że miał spotkanie z przedsiębiorcami dotyczące właśnie tych problemów przygranicznych i tutaj o tym, żeby wprowadzić te zmiany w tej ustawie.
Dobrze.
Potem do pana Tomasza Siemoniaka było najwięcej punktów, tutaj aż 9. Jednym to jest równe traktowanie podmiotów, objęcie wsparciem finansowym również przedsiębiorców prowadzących działalność w Białymstoku, umorzenie tych składek ZUS, zwiększenie limitu de minimis, takie podsumowanie było do niego, nie?
Mhm.
Wprowadzenie zmian w ustawie o ochronie granicy państwowej, tu jeszcze chodziło o strefę przygraniczną, wypracowanie wraz z przedstawicielami podlaskich przedsiębiorców w ramach z Białorusią oraz Agencji Celnych z województwa podlaskiego, bo tu chodzi o 30 milionów złotych. Oni mówili, i to wypracowanie tych rozsądnych rozwiązań.
Rozumiem.
Zapewnienie udzielenia pożyczek z BGK mimo braku przychodów z działalności, tak, zorganizowanie spotkania z prezesem Rady Ministrów, czyli Donaldem Tuskiem.
Wszystko w porządku. Przedstawiliście własne pomysły i co dalej?
Tak, wszystko to, tak? Potem do Donalda Tuska kolejne pismo wojewoda. To wszystko mówimy o pismach, które wysłał wojewoda i do kogo?
Przypominam ci, że papież Franciszek już nie żyje, więc jeśli skierowaliście do niego pismo, to już się nie liczy. Co dalej?
Nie, ale ja mówię, to były ustalenia, że wojewoda zobowiązał się takie pisma napisać w konsultacji z nami, żeby nie było, że wszystkie słowa, które tam padły, mają być z nami skonsultowane i to było konsultowane z paniami z Porozumienia.
Rozumiem. Ja się pytam, co dalej. Czy ci wszyscy święci odpowiedzieli?
Powiem tak, żadne, nawet pół punkta nie zostało wzięte pod uwagę. Nic. Zero.
Czy mogę z tego postawić pewną tezę i powiedz mi, czy ja głupio myślę?
Mów.
Albo pan wojewoda niewiele może,
Nie, wychodzi na to, że tak, wiesz?
albo to była ustawka.
Wydaje mi się, że jednak właśnie po tym spotkaniu muszę przyznać szczerze, bo atakowałem wojewodę wiele razy, że nie chce, to dziewczyny po tym spotkaniu zapewniły mnie, że on naprawdę chce.
Wiesz co, w czasach mojej młodości krążył taki pomysł, że każdy przywódca chciał dobrze, a ideałem byłby przywódca, który zawsze chciałby źle i któremu też by nie wyszło.
Że on naprawdę chce. No. Wiesz, zawsze można przypisać złe intencje, ale jakby, no jednak te pisma, które, no on wszystko zrobił, co żeśmy postawili na tacy.
Dobrze.
Fakt, no nie wzięto tego pod uwagę, no niestety.
Znaczy, to jest cecha polityka, robić, ale nie zrobić. Ale teraz, znaczy, Zazwyczaj ma dużo, dużo dobrych chęci. Twoim zdaniem, co zdarzy się teraz?
No zostało udzielone wsparcie dla firm odczuwających skutki sytuacji na granicy.
Ze strefy przygranicznej.
Tak, dotyczy to też agencji celnych i tutaj jakby jest korzyść z tego, że no to my a propos tej właśnie tego wsparcia mieliśmy wprowadzić zmiany, zmian nie wprowadzono, więc zostało tak, jak to zaplanowano od samego początku.
Czyli teraz zmierzacie dlatego zmierzacie w stronę tego pozwu.
Tak, tak, tak.
Okej. Proszę Państwa, będziemy zatem donosili Państwu i informowali, co się będzie dalej działo. Proces sądowy będzie trwał i trwał i trwał. I mam nadzieję, że nasze dzieci jeszcze będą miały o czym mówić i pisać.
Nie sądzę, bo poważni adwokaci się tym zainteresowali, wiesz? Nie sądzę, wiesz? Wydaje mi się, że może jakby sądy to jest jedna, ale może nasze dzieci to nie, tak, może jeszcze dożyjemy tego.
Popatrzcie się na ciebie sceptycznie jeszcze raz, czy widziałeś? I ostatnia rzecz, którą...
Jestem bardziej pozytywnie nastawiony. Słuchaj, pójdę, zapiszę się do Platformy, będę chodził za tym i już.
Dobrze, ty jesteś...
Co ty na to?
Musiałbyś zapisać się z siódmym pokoleniem włącznie, ale to nie wiem, czy wystarczy. Ale wracając do Państwa, proszę Państwa, poinformujemy Państwa na ten temat.
No.
W każdym razie pisma, które skierował Jacek Brzozowski do wszystkich świętych i na które nie odpowiedział, otóż doprowadziło do tego, że na które nie
Nie, odpowiedź uzyskał, ale nie wzięto pod uwagę. My się napracowaliśmy naprawdę sporo.
Okej. Więc napracowali się, proszę Państwa, doprowadziły do jednej prostej rzeczy, to Konfederata z przekonania zapisuje się do Platformy, jak słyszeliście.
Przestań, przestań, już dobra.
Trzymam kciuki, trzymam kciuki.
Nie, już tutaj. Ty wiesz, z tą Konfederacją to też wiesz, przecież mnie wyrzucono, no już to chętnie bym opowiedział, ale to nie ten czas.
Dobrze. To kiedyś o
No widzisz, niezależność kosztuje. Drodzy Państwo, niezależność kosztuje i to bardzo dużo jestem tego przykładem.
tym porozmawiamy. Kiedyś o tym porozmawiamy.
No.
A ja, jeśli chodzi o temat granicy, jak Państwo słyszeliście, z dygresyjnym Grzegorzem Kapicą rozmawiałem i zapewniam Państwu, że będzie ciąg dalszy. Dziękuję serdecznie. Dzień dobry Podlaskie. Moim gościem był Grzegorz Kapica, gospodarzem pan Retro.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przedstawiciele podlaskich przedsiębiorców. Podlascy przedsiębiorcy się tak łatwo nie poddają. I jeśli Donald Tusk myśli, że to koniec, to ja ci jeszcze pokażę. <laughs> Dziękuję za zaproszenie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl.
Partnerem portalu jest sklep internetowy mkfoamsklep.com. Na hasło DDP24 masz 10% zniżki.